Witajcie, chwała Bogu. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga, Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego kochanego, jedynego Boga, bo On jest tym prawdziwym Bogiem. I ktoś mi próbuje coś, wy ludzie mnie źle zrozumieliście, ja tak wam powiem, tak zacznę. Ktoś mi napisał, że mój content cały, który jest na moim kanale, obrażam uczucia religijne katolików, a nie... A i dlaczego nie obrażam islamistów? Powiedz islam, buddyzm, hinduizm, ale napisał islamistów i tylko kogoś innego. Co mi islamiści obchodzą? Tak ogólnie. Ja się nie zajmuję religią, która nie ma w ogóle z chrześcijaństwem nic wspólnego, która nie uznaje Jezusa Chrystusa jako Syna Boga, tego Boga prawdziwego, który przyszedł do nas w ciele i zsyła nam swego ducha. Oni go nie uznają. Rozumiecie? Oni nie uznają w ogóle chrześcijan. I co ja mam? Jest opisane, co ja mam w ogóle z nimi mieć wspólnego, o czym ja mam z nimi rozmawiać, skoro ta księga w ogóle nie mówi nic na temat prawdziwego Boga. Ma pomieszane trochę z księgami ze Starego Testamentu, trochę i dodane zupełnie inne sprzeczności, które nie uznają w ogóle Jezusa. Mówią o nim, że to jest prorok, że Mahomet to jest jakiś prorok. Co mnie obchodzi ta religia? Powiedzcie mi, która nie pochodzi w ogóle od Boga. Tak, no bo nie pochodzi od Boga. Albo wierzycie Słowu Bożemu, albo wierzycie w jakieś Korany. Po co ja mam się tym zajmować? Jaki udział ma Chrystus z Belialem? Wierzący z niewierzącymi? Żaden. A mówicie, że ja obrażam uczucia religijne katolików? Jakie uczucia religijne ja obrażam katolików? Ja do wiernych katolików nic nie mam. Powiedziałem, mam do tych, którzy zwodzą, do przywódców ich, którzy zasiadają w mieście tam, w tym jednym, mają swoją siedzibę w mieście na siedmiu wzgórzach, chodzą w purpurze i szkarłacie. I tam można w ogóle dużo mówić na ten temat i gdzie ich nauki są sprzeczne z naukami Słowa Bożego. I tylko o tym mówię. Co ja mam do wiernych? Jest nawet, jak już mówiłem w jednym filmie, jest napisane 7 listów do 7 kościołów. A katolicy twierdzą, że jest tylko jeden kościół powszechny, apostolski. No jakoś nie, nie? Nikt nie będzie chyba zaprzeczał słów z objawienia Jana i tam, gdzie zostały wysłane te listy. I na pewno jest jeden Pan, jest jeden Bóg, jest jedna wiara, jeden chrzest, wiara w prawdziwego Boga, Jezusa Chrystusa. Prawda? Który jest na kartach całej Biblii. Od Księgi Rodzaju do Księgi Objawienia Jana. Stoi jedna mowa cały czas o jednej i tej samej osobie. I w każdym bądź razie, czym ja was obrażam? Tym, że odkrywam wam Prawdę? Albo czytam coś z faktów historycznych. Przecież ja tego w ogóle nie wymyśliłem. Ja tych zbrodni nie popełniłem. I tylko chcę wam pokazać, co robili ci przywódcy religijni i za czym wy idziecie. A Bóg nawołuje, wyjdź ludu mój z przybytków różnych. Tu nie chodzi też tylko o krk. Prawda? Jest wielu zwodzicieli. Jak mówimy, jest wielu pastorów, jakieś kościoły mocy, jakieś, nie wiem, inni. Widziałem też jednego tego z Gdańska, jak on to ma, Tomasz czy jakoś tam, który wyrzuca demony, mówi, przynajmniej tak mu się wydaje, i mówi do niego, ty szmaciarzu, ty coś. No jak można takich słów w ogóle używać? Albo ci tam, co kopią tą Biblię i mówią, że to nie ma sensu, że mamy sobie żyć. Jest wielu takich zwodzicieli. Przecież było mówione, że w ostatecznych dniach przyjdzie mnóstwo zwodzicieli, a ten system, do którego wy wierni przynależycie, ja do tego nic nie mam. Przeczytajcie sobie sami. W Biblii macie, ja tylko wam otwieram oczy, jak to wygląda i kto was zwodzi. A ktoś mi napisze, że ja się nie mam zabierać. A co ja mam do islamu w ogóle? Przecież to nie ma nic. Przecież to krk się podszywa pod chrześcijaństwo, prawda? Do tego czcząc stworzenie zamiast Stwórcę Boga. Mówią, że biorą i na ich zawołanie na ołtarzu pojawia się Bóg, przemienienie i chowają go do tabernakulu. Na ich zawołanie, kiedy oni są, kiedy co mogą. No proszę was, dobrze wiecie, że tam rządzi pieniądz i chodzi tylko o pieniądz, a posługują się wszystko, co łaska, co łaska, no ale wy za tym idziecie. No jeżeli ktoś chce, no to niech za tym idzie. Jeżeli ktoś do kogoś Bóg dotrze, to zobaczy, zrozumie, że jest zwiedziony. Ja sam byłem katolikiem. Ile razy miałem wam to opowiadać? Rozumiecie? I Bóg mnie z tego wyrwał. Chociaż poszedłem, a jak się poszedłem inną drogą, mówiłem to w filmach, że satanizm jakiś tam, później chciałem być, należeć, myślałem, że to ten protestantyzm tak ma być i chciałem należeć do wielu zgrupowań, gdzieś tam albo tu, albo tu, albo tam i byłem zwiedziony, takie miałem kogel-mogel zrobiony w głowie. No i wyszedłem z wszystkiego, tak jak Bóg nawoływał, żebym wyszedł. I znam swoją tożsamość, jaką jestem. Jestem duchowym Izraelitą, już to mówiłem, film o tym zrobiłem. Jestem dzieckiem Bożym, należę do ciała Chrystusowego. Przestrzegam praw, nakazów Pana i się tego trzymam. Wolę ich przestrzegać niż je łamać. Dlatego na przykład Dzień Święty święcę, ten prawdziwy, sobotę. Nie obchodzę ludzkich świąt, jak Pan Bóg powiedział, nienawidzę waszych świąt.
I gardzi nimi, więc są, powiedział o świętach Bożych, wiecznych, więc ja je obchodzę. Powiedział Bóg, żebym nie robił sobie żadnych rzeźb, podobizny kobiety, mężczyzny, czegokolwiek, nie kłaniał się im, no to się tam nie robię. Nie maluję obrazów Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, bo nikt nie wiedział, jak On wygląda. Prawda? Wiemy, jak On wyglądał? Jest gdzieś jego opis? Nie. A że w nim mieszka cała pełnia boskości. Bóg jest duchem, w nim mieszka prawie cieleśnie, przyszedł tutaj. I na pewno nie ma długich włosów, już to mówiłem, bo hańbą dla mężczyzny jest nosić długie włosy, jest to też opisane. I wiele, wiele takich innych rzeczy, o których ja mówię w tym filmie. I tych zwiedzeń, i że na ołtarze jakieś, jakie ołtarze zostały zniesione. Przeczytajcie w Hebrajczyków sobie, nie pamiętam, jeśli to było Hebrajczyków 10:10 bodajże, na ten temat i tak chyba Hebrajczyków 10:10. Na temat kapłaństwa, ołtarzów tam i tak dalej. A wy myślicie, że ja czyjeś uczucia religijne, jakieś... Jakie religijne? Przecież religie to jest w ogóle... Religie są po to, żeby kontrolować ludźmi. Wy nie macie być religijni, tylko macie być wierzącym, wierzyć. Co wam daje ta religijność? Co wam daje jakieś rytuały? Gdzie w Biblii nie ma żadnych rytuałów, albo co jeszcze może pójdziemy? Do wróżki może zaczniemy chodzić, gdzie w Biblii też tego nie może. O, za chwilę się mnie uczepicie, nie? Jak to usuwam non stop. Bo teraz ja kontroluję komentowanie pod moimi filmami. To też muszę wam powiedzieć i już nie ma tak, że każdy komentarz sobie wejdzie, tylko ja najpierw go przeczytam i wtedy dopiero wstawię. I tak to wygląda, już nie będzie obrazów, obelki, czegokolwiek na tym kanale, bo nie na tym to polega. Ale w każdym bądź razie, co, znowu ktoś się mnie uczepi, że ja jestem wytatuowany? Bo Bóg zakazał się tatuować. No oczywiście, że Bóg zakazał się tatuować. A skąd ja o tym miałem wiedzieć? Skoro żyłem, byłem satanistą, żyłem jak chciałem, robiłem co chciałem, byłem bandytą. Jeśli coś do mnie dotarło, że Bóg zabronił, ja przestałem się tatuować, rozumiecie? To już mówiłem w innych filmach i każdy, kto się nowo narodził z wody i z ducha, jest nowym stworzeniem według Boga. I to, co stare, przeminęło, więc nie czepiajcie się mnie, bo wy czepiacie się mnie o byle co w ogóle, nie? Patrzycie, o chcecie mi wytyknąć, o ty to, ty byłeś taki, ty masz to, to i źdźbło w trawie umie, a sami nie wyciągnięcie belki ze swojego oka, rozumiecie? Jak już mówiłem, nie chcę nikogo obrażać, nikogo nie obrażam. Ja tylko czytam fakty historyczne, co, gdzie, jak było na przestrzeni wieków. Przecież mam prawo przeczytać fakty historyczne, wiele kanałów o tym mówi. I co, ja się kogoś uczepiam? Do tego, jak to ma się ze Słowem Bożym, konfrontuję to wszystko ze Słowem Bożym. I jakoś wychodzi na to, że tak nie jest, nie? Więc, a każde słowo Pana jest prawdziwe, już to dalej mówiłem. Ufacie Stwórcy czy stworzeniu? Idziecie za Stwórcą czy za stworzeniem? Będziecie się modlili do Stwórcy czy do stworzenia?
Idziecie za Bogiem, czy idziecie za człowiekiem? Bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi, prawda? Jak jest w Dziejach Apostolskich, apostoł Piotr powiedział. Kogo słuchacie? Boga czy człowieka? Dlaczego sami nie sprawdzicie Słowie Bożym, tylko idziecie jak te barany takie na rzeź i nie wiecie, z opaską jeszcze na głowie i nie przeczytacie sami, sprawdzicie Słowie Bożym, czy jesteście zwiedzeni, czy nie. Bo ja też tak kiedyś robiłem, nie sprawdzałem, służyłem, mimo że byłem pełen zaufania, byłem wierności do Boga. Później się zbuntowałem, bo byłem tam molestowany i powiedziałem, że nie będę chodził do tego złego przybytku. I Bóg mnie z tego wyciągnął. I wiele innego zła tam doświadczyłem, bardzo wiele. I tyle w tym temacie. Do wiernych nic nie mam, ale do przywódców religijnych, czy to z KRK, czy innych, no to niestety to nie jest nic, nie ma wspólnego z Bogiem. Z Panem Bogiem. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny.